No, jesteśmy właśnie w mongolskiej jurcie. Tak to mniej więcej wygląda w środku. Tu ludzie sobie siedzą, piją herbatę, mleko. To są konie, które wygrały.
За сумын зан лавчин ирж давааныхаа шагналыг аваарай.
Oj, poszedł góry.
Анхаараарай, эрхэм хүндэт үзэгчид ээ.
Bardzo smaczne. Dobra.
Pakuję walizkę, biorę niezbędny mi prowiant. Szczęście, pozytywny uśmiech i euforia. Czy to Austria, Korea, Katar czy Mongolia, będę po świecie.
Jak widzicie, tutaj w tych zawodach większość występują małe dzieci. Małe dzieci startują. Dlatego, że są bardzo lekkie i koń się przy małych dzieciach bardzo nie męczy. <coughs> Witam was wszystkich ponownie. Jest dzisiaj dzień nadaam. Pierwszego dnia są zawody wyścigów konnych oraz łucznictwo. Akurat tak się złożyło, że poszliśmy dzisiaj na wyścigi konne. To już się dzieje w trakcie, przepraszam za mój głos. Trochę zamulony jestem po wczorajszym wieczorze. Troszeczkę się najebałem. No i dzisiaj troszeczkę kasyk jest, no ale to nie jest nieważne. Wyścigi konne już się zaczęły. Będę miał pewnie okazję pokazać wam, jak to wszystko będzie przebiegało. Patrzcie, jakiego ma fajnego irokeza. Wszyscy mają ubrane tak zwane tyl, czyli takie stroje odświętne. Każdy chce pokazać, jaki ma ładny strój. No, wyścig koni już się zaczął. Nadchodzą, czy jeszcze nie? Konie ścigają się 20 km. 20!
Te są małe 8.
A! Przepraszam bardzo, to są małe, małe konie półtororoczne, to jest 8 km. Polka lepiej wie od Mongołka.
Nie wiem, tylko po prostu się pytałam.
No dobra, no ja też nie wiem, no po prostu wiesz.
Ale przed chwilą się pytałam.
Bym okłamał moich kochanych widzów. Ulaanbaatar. Może jak potrę, to dżin wyskoczy. <laughs> Jeśli się dobrze wsłuchacie, to słychać, jak one krzyczą, napędzają te konie, żeby szybciej biegły. Tak, już są przy mecie, to już jest to. Jesteśmy właśnie w miejscu, gdzie jest meta, gdzie ten cały nadaam się odbywa. Organizatorzy bardzo fajnie to wymyślili. Otóż dlatego, że to jest nad brzegiem rzeki. Tu ludzie sprzedają różne rzeczy. Wszyscy się tutaj zebrali, wspierają. Sprzedają różne koszulki, napoje. Proszę, zobaczcie, jak to fajnie, oryginalnie to wygląda. Tu jest to taki na nadaam się je takie typowe jedzonko, huszur się nazywa, huszur. Jest to taki naleśnik, gdzie nadziewany w środku ma mięso. Jest smażone na gorącym oleju. Jest bardzo smaczne, ja to bardzo lubię. Pawełek, mój przyjaciel dobry, też je bardzo lubi. My ogólnie lubimy jeść z Pawełkiem. O, zobaczcie, to jest restauracja. Jest napisane huszur. Można zjeść to, co się chce. Semeno! I ludzie imprezują. Jest bardzo fajna atmosfera. Naprawdę powiem wam, że jest ciekawie. Кетчуп бидэн. O, airla. No, to tak wyglądają te huszurki. W środku mamy mięsko. A jest. No, serwetki dostałem. Idź. Pożycz tu. No, jesteśmy właśnie w mongolskiej jurcie. Tak to mniej więcej wygląda w środku. Tu ludzie sobie siedzą, piją herbatę, mleko.
За цогоо танил манай нөхөр.
Тий. Цог гэрэл. Таныг цаг цоголдог гэж яриад.
Witam. Jest dzisiaj ostatni dzień nadaam. Wczoraj było łucznictwo i jazda konna, a dzisiaj są zapasy. Jedno z najbardziej widowiskowych. O kurczę. To taka mała arena, gdzie będą odbywać się te zapasy, tak? Także będzie jak zwykle ciekawie. Jest jeszcze trochę czasu, zanim zacznie się impreza. Dlatego postanowiłem sobie pochodzić po okolicznych sklepikach. Takie oto sklepiki, widzicie, każdy przyjeżdża samochodem i przywozi różne rzeczy. Ciuchy, jedzenie, picie, lody. No co tylko zechcesz. Różnego rodzaju zabawki. Normalnie Galeria Bałtycka.
Chcesz coś do picia?
Tak.
Nie ciebie pytam. Co chcesz do picia?
No.
Nie chcesz nic do picia? Co?
Ja chcę fantę.
No to bierz, pan.
Chruścinowe, fanta. Tu dla mnie. What's your name, my friend?
My name's Alexander. I'm from the USA. I'm a teacher and I live in Japan.
Japan.
Yeah. So I was doing a travel around Asia. Mongolia is my favorite country I've visited so far.
Tu spotkałem też kolejnego kolegę.
My name is Patrick Lee. I'm 31 years old and I am a reporter.
You're a reporter.
I'm a reporter.
So we need to change our sides, you know, it will be better.
I forgot to tell you which country I'm from. I'm actually from Malaysia.
Oh, I'm sorry. How do you like Mongolia?
Oh, I love it. I actually just came from China about 1-2 weeks ago. And it's just something about the vastness of this open space of this country.
It's very big, big country, yes.
It's big. It's not as big as China, obviously, but it's wild, it's open, and it's just beautiful in its landscape. And I guess that's what drew me to Mongolia, the vastness and how old and in a way untouched.
Love the place. I can't say I've been here long enough to truly understand Mongolian culture, because I'm of the understanding that to truly understand another person's culture, you have to stay here for quite a while. But from what I noticed, the Mongolians seem to be quite friendly. They're a lot more friendlier than the Chinese. Don't tell them that. <laughs> Okay, but and there's also another thing.
All right, all right.
Mongolians are very proud. You know, they're very proud people. They're not afraid to say that they're Mongolian. You know, they're very proud to say I'm Mongolian and this is my heritage. And about Mongolian food, since you asked, it's very dairy heavy. It's very milk heavy. Not a lot of vegetables, not a lot of fruits, but I guess that's because you can't really grow fruits and vegetables here.
Yes, exactly.
It's the land thing. But I'm okay with that. I like meat. I hope to come see Poland one day. I haven't been to Poland. I like to.
It's very nice country.
It's a nice country.
Yes, very good food, nice women's and good alcohol.
I hear your beer. I hear your beer is pretty good.
To się nazywa tak zwane churk. Tu w środku jest tabaka. Takie oto coś bardzo drogie, bardzo drogie jest, bardzo to jest z szlachetnego kamienia zrobione. Jak widzicie, każdy z starszych panów ma takie coś. Teraz pan nam zaprezentuje. Zaprezentuje nam, jak się tutaj zażywa. Proszę zobaczyć. Mamy. Jest taka łyżeczka. Bierzemy niewielką ilość. W ten sposób przyjmujemy. Długo, innych bardziej. Innych bardziej. I zawsze w ten sposób oddaję. Zawsze trzeba w otwartej ręce oddawać tabakę. Taka jest tradycja, taki jest zwyczaj. Can you tell us what's your name?
My name is Aude.
How do you like Mongolia?
So far, I love it.
It's pretty wild country.
It's fabulous. Oh, yes. Beautiful country. The nature is amazing. It's so big, you know? You have the impression it never ends. And yeah, also the people, very nice. It's a very nice country in so many different ways.
How do you like Mongolian food?
Yeah, so far I liked it. It's okay. The only thing that is a bit difficult for me is the milk.
Meat? <laughs> Milk.
The milk, the horse's milk.
<laughs> Yeah, kumis is airag.
Arak, arak, arak.
Airag, yes.
That's it.
And
But it's okay. It's okay. I mean, the meat, I'm fine. I'm easy, really. I'm really easy in food. I like everything, so.
It's very nice. And do you want to come next time to Mongolia?
Yes.
Yes?
I really, really, really would like to come and to go much up north.
All right.
Yeah.
So thank you very much for interview. High five. And see you on the internet.
За, морьдыг талбайд оруулна шүү. Морины самсууд морьдоо талбайд оруулахад бэлтгэрэй. Уяачин морьдоо баяр наадмын талбайд оруулаарай. Азарган насны морьдыг одоо тулдаг болсон болов Өвөрхангай аймгийн Хужирт сумын уяач Сумын 1-р харьяат сумын начин Дорж дэрэн. Баруун талын дөрөв магаад Өвөрхангай аймгийн Өвөрхангай аймгийн Баталзүй сумын 5 дугаар өгийн харьяат айргийн 3 оролцсон байна. За, хутаг ба дутуудлаа. За, дахин аймгийн начин зэвэлдэн залуу Батулдаа.
Hey.
W ten oto piękny sposób zakończyliśmy nasz festiwal Nadaam i wracamy do stolicy Mongolii, czyli do Ulan Bator. Zostańcie z nami. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Bang!
No, tu wujek nam pokaże kolejne danie, które jeszcze nie miałem możliwości pokazać.
Одоо хоёр зээ маань энэ ирчээд байж.
Chciałem polatać dzisiaj, mi wujek
Гүрний strony.
Z górnej strony, z góry. No.